Ale moi drodzy, dzisiaj ptyś, mój przyjaciel z Wojanowic, nauczy mnie grać w najlepszą grę w Robloxie, czyli Rivalsy!
Siemano!
Ptyś, o co chodzi w tej giereczce?
Słuchaj, będziemy się strzelać normalnie. Rivals to jest jedna z najlepszych gier w Roblox, jakie istnieją, więc na pewno będzie bardzo ciekawie, nie?
Będziemy się... A co to za bronie?
Słuchaj, tutaj masz sklep i ogólnie kupujesz się bronie, ale wiesz co, na początek ty musisz najpierw się nauczyć w to grać i zobaczyć, jakie są podstawowe bronie, tam masz też skiny, no jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo, nie?
Okej, nie no ja mi się wydaje, że będę kozakiem, co kliknąć graj?
Dawaj, kliknij gra i zaraz nam wyszuka przeciwników.
Dobra, let's go! 2, 1! I co teraz?
Lecimy! Dobra, wybieramy mapę, słuchaj, najlepiej mi się gra na mapie na przykład budowa, jest na samej dole, ona jest spoko, jeszcze jest spoko most, ale widzisz, że tak, dawaj budowa kliknij, albo tak, git.
Budowa? Budowa.
Budowa, git!
A, już, budowa.
Słuchaj, tutaj uważaj, bo to jest coś na zasadzie jak gra jest CS-a Inferno. Wiesz, co to jest Inferno? Nie Inferno, co mówię?
Tak.
Vertigo, Vertigo, sorry.
A, dobra.
<laughs> Dobra.
Widzowie, gramy w strzelankę w Robloxie, nie? Ja muszę to zobaczyć.
Dobra, słuchaj, tutaj uważaj, bo możesz spaść i możesz zdedać.
Ej, to jest dynamiczne.
Przeciwnicy, patrz, klikasz kółkiem, to normalnie piku.
Strzelam! Strzelam! Dostał dużo, dostał mega dużo.
Uważaj! Git, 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 git. Tu masz takie beczki, które wybuchają, patrz.
O kurde.
Możesz sobie w nie też strzelać. No.
Widzę typa. Dostał, dostał.
Dobra, dobra, dobra. Tu są też takie różne nielegalne triki.
Widzę typa, widzę typa, widzę typa, widzę typa, widzę.
Ale...
Zabity!
No i brawo, brawo, brawo.
Jest! Jestem kozakiem, widzowie, w Roblox Rivals. Czekaj, gdzie jest typ? U góry był.
Ej, chodź na spawna, chodź do nich, chodź tędy.
Dobra, go.
Dobra, ja mam w ogóle taką katanę, która odbija strzały, czaisz to?
Gdzie on jest?
Czekaj, gdzieś on tutaj... Tu jest!
Awczył! A nie, wyszedł!
Czy...
Nie!
No, widzisz, no... Ej, czekaj. Zniknął. Ta, wyszedł.
<laughs> Ale moja pierwsza gra, co tu się stało?
To będzie... Będzie mega easy w takim razie, ale zobacz to. Jak sobie mogę teraz wybrać inne bronie?
No.
I mogę sobie co rundę możesz sobie ogólnie wybierać różne bronie, nie? Tylko musisz te bronie mieć kupione, odblokowane po prostu.
Aha. No właśnie, no ja nic nie mam. My gramy...
Ale to spoko, no.
Widzę typka, widzę typka, widzę typka.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Też jest jakiś bambol, stary!
No, on się poddał.
Nie no.
Dobra, zagrajmy następną grę, ale muszę wam, widzowie, pokazać tą pierwszą grę, jaką zagrałem.
Ta.
Tak ona wyglądała. Dobra, co banujemy? Znaczy, co bierzemy?
Dawaj, dawaj. On chce grać budowę, no może spróbować coś innego, ale ta budowa jest w sumie git. Ale dawaj most może, dawaj.
Most, dobra, to jest 50... O, most.
Dobra, lecimy most. To jest fajna, fajna ręka i zobacz, możesz teraz wybierać bronię?
Snajperkę mam.
Dawaj snajperkę, no.
U, widzowie, kupiłem snajpereczkę dla was, żeby zobaczyć, jak to działa.
Dobra.
A która snajpera jest w ogóle dobra w tej grze, czy nie?
No dobra, no na hita ma w głowę i 70 w ciało.
O kurde.
Tylko na daleko staraj się, nie?
Właśnie, no szuka, ja patrzę, gdzie oni są w ogóle.
Okej, jest tutaj... O, jeden spadł w ogóle.
What? Co?
No. No czekaj, widzisz gdzieś tutaj kogoś?
Kurde, ta mapa chyba jest duża.
Nie, co ty, ona jest malutka.
Ej, tu... What?
Co się stało?
<laughs>
Dobra, to było dziwne.
O, są.
Dobra, oni we dwóch spadli, napisali ups.
Ja nie mogę.
<laughs> Dobra, chodźmy, lecimy, lecimy, dawaj, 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 dawaj.
Ale nie widzę w ogóle, czekaj, tu jest słaba snajperka.
No, jest na respie, na respie. O kurde, ty, nejdują, stary, nejdują!
Widzę. Widzę. Czekaj, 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 szukam ich.
Tam gdzie zaznaczyłem, pode mną!
Dobra, luz, luz, luz.
Uciekam. O, pomóż, pomóż, pomóż.
Za tobą jest.
No, biegnie.
Dostał.
Tak, dostał?
Dostał.
Blisko!
O, dostał no scope'a.
To, no scope'a i heada dostał, co ich to?
Tak. Ej!
Gdzie on jest?
Nie wiem. Dostałem dużo przez Nejda.
Mam go!
Widzę go, widzę go. Nie dostał.
Malowa, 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 jest na hita, o.
Dobra.
Dawaj, strzel go, strzel go, strzel go, uciekam.
Kurde, nie wiem, z której strony on wyjdzie. Widzę go!
Dawaj. O Jezu, on rzuca tymi granatnikami, tym RPG-iem, w sensie RPG-iem.
Nie dostał, nie dostał. Widzę go, widzę go, widzę go.
Dawaj, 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 pięknie!
Dostał! Uuu, snajperka jest kozacka!
Dobra. Daję ci trochę, żebyś ty pozabijał, żebyś wiadomo, żebyś się nauczył, ale no...
Ale fajne. Dobra, ale to nie jest trudna gra, no.
No tak, no tutaj musisz mieć po prostu, kombinować troszeczkę, nie? Ale na luzie, patrz, oni znowu RPG mają, znowu RPG.
O, z jakiej odległości headshot!
Dobra, ostatni tam jest, ostatni tam gdzie zaznaczyłem.
Dobra, dobra, idę.
O, czekaj, chyba cofnął.
Gdzie, gdzie?
Gdzieś tam chyba.
Tu jest, słyszę go.
Za tobą!
Nie.
Dawaj go, dawaj go!
Nie. Nie!
Obiję ci go!
RPG z OP!
O kurde! 30 mniej! Dawaj go!
Nie, zabił mnie, zabił mnie!
Kurde!
Uważaj, strzela do ciebie, strzela do ciebie.
Dobra, to masz teraz to.
Jakie ty masz żółte itemy?
Dobra.
Co ty masz za broń?
No, to są stare kolce.
Shurikeny jakieś.
Ale easy, ja nie mogę, stary.
Co jest?
Uhu!
Z nożyka go zrobiłeś.
No, ja mam żółte skiny sobie kupiłem, w sensie odblokowałem je chyba.
Dobra, dobra, ciśniemy.
Dobra, to jest dużo różnych broni, masz shotguny i w ogóle wszystko, nie?
Potem se zamienię broń. Widzę, widzę. O, znowu to samo!
Wow!
Z jakiej odległości?
Ej! Ostatni w respie, ale ma chyba awka.
Co?
Zobacz.
Co on robi? No nie, zbugował się chyba.
<laughs>
Zbugował się!
4-0, ale lecimy!
No nie, no nie mają szans z nami.
Czekaj, wezmę sobie łuk i pistolet flarowy, stary, ja mam takie rzeczy, patrz. Mam jakąś flarę puszczam, w ogóle patrz.
Dobra.
Flara.
Dostał.
Ja mam łuczek, mogę go z łuku walnąć.
Dobra.
I z łuku dostał headshot, elo.
I znowu tam...
Wygrana.
A tak, gdzie jest ten? A, bo tamten wyszedł. Koniec!
Wyszedł, spłakał się.
Mega easy!
Mamy to! Lecimy na...
Dobra, lecimy!
Dobra, stary, dawaj teraz pójdziemy sobie na mapę.
Jaka? Żeby inna była.
No to sobie wybierz jaką chcesz wybierz. O, doki, oni chcą doki, oni chcą doki, chcą doki.
To wygląda fajnie.
Doki też jest fajna mapa.
Tam snajperka jest git, czy nie?
No, na pewno, na pewno, na pewno, no.
No dobra, jeszcze raz ze snajpą zagram.
Weź sobie snajperkę, tylko wiesz co, już ci mówię, jak ty możesz iść.
O!
Ty ze snajpą możesz iść tutaj gdzieś jakoś, albo w lewo.
W lewo chyba pójdę, no.
I uważaj, bo oni mogą na budynki wchodzić, tu na budynki można wchodzić.
O kurde, co?
Patrz, ja tu jestem też na górze już, bo po drabinie wszedłem.
Nie widzę go.
Tutaj, blisko!
Widzę.
Podjeżdża cię, podjeżdża cię! W domku!
Tu?
No! Góra! Wyszedł!
Ej, on lat! Co to było?
Dobra, to jest jakiś pros.
Jak on dobrze gra!
To jest jakiś pros.
Jak on dobrze gra, co jest? Ej, ty ściany normalnie robisz.
No. To ja to już muszę ugrać.
Ej, to jest mega trudne! Krysiek, to jest gra dopiero teraz.
To jest tak, to już chyba. Ej.
Ja nie mogę.
Nie widzę ich.
Gdzie za tobą są chyba? Tu biegają cały.
Co tu?
Nie, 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 tu na prawo. Słyszę ich. U góry, tu gdzieś, no.
Tu gdzieś.
U góry, dach, dach, dach! Wow! Dawaj go! O kurde!
O nie!
Co jest? Piła łańcuchowa? Ładuj to, ładuj! Dawaj na dach może.
Leży!
Nice, zarobiście!
Stary! On do mnie spił łańcuchowo!
Co to było?
Leciał!
Ej, jak zmienić broń?
Ej, dobra, stary, my.
O, jest.
Oni mają 70 level, stary, ty ziomek.
Dobra, mam. O kurde, co?
Ja mam 44, więc on jest jeszcze lepszy ode mnie. W sensie, ja nie mam jakiegoś mega dużego levela.
A ja mam 9 już?
Ta, no.
Szybko.
Dobra. Jest tutaj, gdzie pinguję, gdzie pinguję.
Dobra.
On ma raczej 0. Weź go tam hitnij z AWP.
Słyszę go, jak jest pode mną i...
Tutaj, tutaj. Plecy, plecy!
Leży?
Pomóż mi!
Leży. Dobrze, widzowie, lecimy z tym, jesteśmy pro playerami w Roblox Rivals.
Super! Uhu! No, to akurat prawda, to jest naprawdę dobra gierka. Dobra. Masz nejda, czy nie masz nejda?
Mam.
To dawaj, rzucamy nejdy.
Nie wiem gdzie.
No właśnie, gdzieś tak gdzie na wyjście, bo czy musimy jakoś tam rzucać.
Kurde, nie mogę rzucać.
O, dobra, blisko! Dwóch! Podjeżdżacie, podjeżdżacie!
O kurde!
Piła, leży! Jeszcze jeden!
Nice, nice, nice. Leży, zaraz będzie...
Masz go?
Zaraz będzie spał. Zaraz śpi, zaraz śpi.
On mnie nożuje! Dobra!
Uuu, nie radzą sobie, nie radzą sobie z nami.
Pięknie, Palion, jak ci idzie! Nie no, bardzo dobrze ci idzie. No, myślę, że możemy to wygrać na luzie. Tutaj masz w ogóle codzienne zadania, dużo jest naprawdę tego, nie?
Dobra, rzucam tam granat.
Musisz sobie potrenować i zobaczyć, jakie bronie ci najlepiej się odpowiadają.
O kurde.
O kurde, RPG.
No, no.
O nie!
Uważaj, czemu on tak skacze w ogóle?
Bo on ma chyba jakiś taki, wiesz, taką broń, co tak pozwala.
Co? No on lata jak ninja.
Dobra. O, z RPG mnie ziomek chce walnąć. Dobra, jeden leży. U mnie! Pomóż mi!
Dostaję, dostaję. Dostał, mało, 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 mało.
Ode mnie dostał mało, ma, mało, ma.
Zginie zaraz, nice.
Leży, pięknie, easy. 4-0, z 70 levelem.
4-0.
To jest takie easy, stary.
A my... <laughs> Dawaj, dawaj, lecimy.
Punkt meczu, dawaj.
Ja idę na dach teraz, idę na dach.
Dobra, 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 dobra.
Widzowie, dajcie znaka, że chcecie więcej Roblox Rivals. Ja kupię jakieś bronie epickie. Żeby się jeszcze lepiej...
Dobra.
Dobra, gdzie są? Widzę dach!
Nie wiem, jeszcze nie widzę. Gdzie dach?
Dach.
Czekaj, znajduję, znajduję, znajduję.
What?
A, nic nie zadałem.
Słyszę coś, jakby ktoś machał czymś.
Ty, po tobą, po tobą! O kurde!
Dobra, typo na dachu malał.
Kurde, dedłem, masz to, musisz to zrobić. Jesteś sam.
Kurczaki.
Trzyma kciuki, spoko, loko, stary, dasz radę, co ty? Nie ma co się w ogóle przejmować. Jeszcze jeden.
Leży pa! Jak po nodze dostał.
O, po tobą gdzieś.
Zaraz słyszę.
Gdzieś po tobą, gdzieś tutaj będzie. O, o, o! No wina, no wina, no wina, no wina! Stary, dojedź, dojedź go, dojedź go, dojedź go!
Loła ma, loła ma, on ma loła. On ma loła, on ma, a jak spadnę, to dostanę.
Pistolet masz! Nie, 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 to jest luz, luz. Ale masz jeszcze pistolet, stary.
Kurde, on mi ucieka.
Ja może damy go z łapek.
Czemu on jest taki szybki?
A jak klikniesz kontrol, to się ślizgasz.
Wow!
No to też masz movement, musisz się nauczyć.
Krysie nauczycielu, czemu nie mówisz mi o takich rzeczach?
No musisz się też movementu nauczyć, nie? O, wszedł na górę! Ale czy ty na skopie cały czas chodzisz?
Nie.
O mnie chodzi cały czas na skopie.
Woohoo!
Let's go!
Lecimy!
Wygrana!
Jezu, 5-0 z takimi typami, co jest?
Dobra, i następna gierka, musimy grać i grać.
Niesamowite. Dobra, co teraz? Coś innego może.
Dobra, coś innego, coś innego. Rozpryski jest fajną mapą, oni chcą grać arenę. Dawaj rozpryski.
Dawaj, rozpryski fajnie wyglądają.
Tylko wiesz problem... O, czekaj, może być budowa. Kurczę, budowa znowu.
Nie! A snajperka na budowie nie wiem, czy jest dobra.
No i jak dobrze zagrasz, to jest dobra, ale to wiesz, to.
Spróbuję, zmienię najwyżej.
Dobra, spoko.
O, let's go!
70 level i 46 do zrobienia. O nie!
Kurde, znowu to samo.
O kurde! Perfekt, leży!
Dostał, dostał.
Super.
Słyszę go gdzieś pode mną.
Jeszcze... Tobą?
Nie, gdzie on jest?
Nie wiem, nie widzę. Czekaj, na respie może być.
Na respie?
No, czekaj, sprawdzam.
Nie ma.
Faktycznie. Gdzieś on tutaj jest.
Czekaj, no Ej! Skąd?
Masz go?
Nie, coś do mnie strzeliło.
Ty, czekaj!
Gdzie on jest?
Nielegalne, stary! On ma nielegalne triki! No!
Jakim cudem on się tam dostał?
Stary! To są nielegalne triki, czaisz to? Ziomek ogarnia mega! To jest taki ogar, stary!
Ale jak on tam wszedł?
Stary, to... Dobra, on ma, stary, nielegalne triki wykonuje, nie?
No jak on tam wszedł? Co to jest?
Dobra, nie, ziomek po prostu XD, nie?
Ale ma mało życia, ma mało życia.
Mega mało życia, no ja go już zrobię. Ale stary, on ma taki coś, co się chyba nazywa scyza i scyzą masz takiego rasza, ja to coś pokażę teraz.
Jest! Aha, że tak biegniesz szybko i może tam skoczyć.
Poczekaj, nie, to była scyza, patrz, ja mam scyzę. I patrz to, patrz to.
Co mnie zabiło?
Z katana, bo strzelałeś do niego, on użył katany, a katana odbija.
What?
No,
Czyli bym go zabił headshotem.
no w sensie, katana działa tak jak tarcza, czyli jak ktoś do ciebie strzela z katany, odwrotnie, jak ty do kogoś strzelasz, on ma katanę i on użyje umiejętności katany, to odbija strzał w ciebie.
A to się odbija. Kurde, czekaj, muszę zmienić broń. Dobra, mam.
Dawaj, dobra, oni są już trudni, stary, ale ta scyza właśnie jest taka, że ona raszuje cię i to jest właśnie...
Kurde, oni są dobrzy, stary, oni są mega dobrzy.
Wow, jaki szybki!
Tam jest!
Dobra, zginie, zginie, zginie.
Jest katana ma, katana ma, katana ma, uważaj.
Czy nie strzelać, czy jak?
Nie.
Kurde, co tu się tak pali?
Tyzuję.
Palę się!
Kurde, pomóż mi! Nice, nice, dobra, dobra.
Spadł!
Dobra, bo tutaj się skupmy, stary, bo oni są już lepsi i oni znają te nielegalne triki.
Kurde, już jest, no.
Ja tam mogę spróbować wejść, ale ja tam nigdy nie wszedłem, nie wiem, jak to się robi do końca.
<laughs> To nie próbuj!
Tędy, patrz, patrz, tutaj chodź, patrz, tędy. Czekaj, tutaj jakoś tak, czekaj, tak.
Jaki on jest szybki!
Kurde, ja to... Nie no, spadam, nie.
RPG ma!
O kurde, stary.
Co?
Ja jestem w zakazanym miejscu.
Też?
No, ale w sensie nie tam, tylko że... Ty piła łańcuchowa!
Słyszałem.
Mam go! Leży!
Leży!
Easy.
Uff, masakra.
Dobra, no to jest mocne, ale ta scena też jest fajna. Tylko że kurde, no ja jeszcze nie grałem na to zakazane miejsce, szczerze.
Dobra, dawaj, let's go, let's go, let's go. Ciśniemy.
Dobra, robimy story, lecimy! Nie śpimy, dawaj, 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 dawaj.
Nie widzę nigdzie.
RPG, RPG! Kurde! Ten RPG tak odbija!
Leży, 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 leży.
Dobra, uważaj na katanę, bo chyba...
Ej, on jest u góry znowu! Idzie do góry!
Znowu?
Ta, widzę.
Jak ma AWP?
Tam jest.
Tak, jak ma AWP, to on się świeci tak w ogóle, tak jak w Fortnite.
Dostał dużo, dostał dużo.
Dobra.
Malała, malała. Teraz już umiera, mi się wydaje. Widzowie, zabijamy.
No próbuję go jakoś strzelić, ale ciężko.
Jakoś tam dostaje.
Ale ja się uleczę, bo ja mam apteczkę.
No.
Nice!
Najsik, najsik.
Dobrze idzie na razie, dobra, ostatnia runda, stary.
Ale oni mają jakieś itemy powalone, tego nie ogarniam.
No tak, no oni już mają poodblokowywane te itemy, no będziesz musiał sobie kupić na następny odcinek.
Ale i tak dobrze idzie.
No tak, no jest naprawdę git. Ale turniejowe będzie trzeba zagrać.
Kurde, te flary jakieś głupie.
No, dobra. O, jest tam! O kurde, RPG!
Plecy, plecy.
RPG! O stary!
Spadłem, spadłem, spadłem.
Kurde, ja dedłem. A ty żyjesz?
Patrz, gdzie ja jestem. No patrz, co ja mam zrobić?
Widzę właśnie.
Ej!
O nie, stary.
Co to było?
Dobra, to jest mocne, nie?
Co to było?
Dobra, ja biorę RPG na nich.
Co za cwaniaki. Rzucam najda.
Mam RPG na nich, patrz. O kurde!
Kurde, ta flara rąbana. No niech on się Niech spada z tym RPG-iem.
Dostałem z RPG. RPG u mnie! Leży!
Jest, no jeszcze jeden?
I jeszcze jeden jest. O kurde!
Gdzie?
Tu! W czerwonym pudle!
What?
On jest w środku, on jest w środku.
Widzę, widzę, widzę. Nice, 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 nice!
Leży! ZRPGowany, wygrana runda, stary!
5-2! No i to był już trudniejszy mecz.
Wygrany!
Zagrajmy ostatni mecz!
Dobra, dobra, dawaj rozpryski, rozpryski, please, żeby to były rozpryski.
Rozpryski!
Oni są budowę, no nie, no budowa!
Rozpryski! No nie!
Ej, stary! 215 level.
Co? A czemu oni wszyscy biorą takie rzeczy?
215 level i 86. No bo właśnie oni chyba lubią wchodzić na to, wiesz?
Aha.
I oni po prostu testują te zakazane tutaj triki.
No kurczaki, no te typki. Przecież oni mają takie poziomy, co to jest?
Dobra, jak to wygramy, to oficjalnie nauczyłeś się gra. O, stary, pay to win.
Ej!
<laughs> Nie no, to są, nie, żartuję, nie pay to win, ale ziomek jest taki mocny, nie? Co?
Ej, zbugował się. Nie!
No co za bezsens!
No nie, stary. No, to jest jakiś... Ty, a może on jest cheaterem po prostu.
A mogą być tu cheaty?
No, a nie?
No to jest przesada.
Stary, on w sekundę się do nas dostał. Buduje ścianę.
Bo bieg jakoś. No patrz!
On już jest u nas?
Mołotow! Palę się!
Dobra, oni są ogarniaczami, stary. Zero ma, leży.
Palę się! Dawaj go, nie widzę go!
Pomóż mi!
No jak on biega, no nie da się go trafić, no!
O kurde! Nie, no stary, GG, nie?
On tak biega. Co to jest za...
No nie, no GG, no co on ma?
To jest...
On ma nóż, stary, łuk!
No jak...
200...
To jest bez sensu, że on z noża robi tak ten.
Dobra, czekaj, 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 ja coś do niego czegoś wykombinować.
Pay to win, patrz, on napisał pay to win.
Uzi? Katana. Dobra.
No dostał dużo, no.
Dobra, pay to win, nie? Ten nóż jest dobry.
No to jest bezsens.
Ale ja też mam ten nóż, ja też mam ten nóż, może ten nóż właśnie... Tylko ja nie umiem nigdy grać tym nożem, stary.
No jak on tak gra tym nożem?
Nie wiem, mam ten nóż, zobaczymy, zobaczymy.
Kurde, go trzeba jakoś zraszować.
A bo jest taki, są takie te...
Pa jak on biegnie!
No nie, no stary, na hita? Ten nóż mamy na hita? O co tu chodzi?
No co za bezsens!
Dobra, stary, znaleźliśmy chyba najlepszego gracza Roblox Rivals, nie? Czaisz to?
Mega bezsens.
200, 215 level, stary?
No patrz!
I gościu tak ogarnia, że to jest szok. Ma taki movement dobry.
No co za bezsens!
Dobra. Stary, gościu jest przekozakiem.
On ma 200 level! Ile on musiał w to grać?
Jesteś... Nie wiem, stary, on chyba całe życie w to gra. Ale ja właśnie nie... O, zaczekaj, zamrożenie mam, zamrożenie. Ja go właśnie chcę zamrozić.
No palion od razu rzuca już do nas.
Widzisz go?
Tak, goni mnie.
Nie, no zamroziłem się!
Kurde, ziomek ma shotguna, ziomek ma shotguna.
Stary, znowu mnie, nie? Dobra.
O kurde, wziąłem mu 100!
Stary, 5-0, GG, nie?
No nie wytrzyma, widzowie!
To najlepszy gracz Roblox Rivals.
Nie wierzę w to, no dobra, no czasem tak już jest.
Ja nie mogę.
Proszę, po tej grze niech będą te rozpryski, proszę.
Please, please, please.
No nie!
Arena!
Ale tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie było.
Okej, ale nie było, nie było. No, tylko to jest też znowu taka gierka. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Jakie, o, poziomy takie, no.
No, możemy dać radę, ja biorę RPG na nich, nie?
Dawaj.
Dobra, stary, bo to była przesada ogólnie.
Oła! Spalił mnie!
Stary, GG. O kurde, co jest?
Zabiłem go z headshotem.
Jeszcze jeden. Podjeżdżam! O kurde!
Kurde!
<gasps> Pan Wojan!
Ej, Fan Wojan!
Pan Wojan!
Fan Wojan! Fan Wojan 337. <laughs>
Ej, on nie wie, że gra z Palionem i Ptysiem chyba.
Tak, tak, tak!
<laughs>
Fan Wojan 337.
O kurde!
Dostał!
W ogóle widzowie Wojana mega dużo w to grają, nie? Leży, elo.
Nice.
Nie, dobra. Kurde, ten RPG jest minus taki RPG, że on leci mega długo. Easy, dobra, mamy to, mamy to.
Nice, nice.
Dobra, ale nie, usuwam tego RPG, usuwam tego RPG.
<laughs> Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go.
A, dobra. Karabin, Uzi i katanę zrobimy, dobra.
Kurde, 1-1 jest Fan Wojan.
Pan Wojan! Pan Wojan! Stary!
Kurde, dostałem.
Co to jest? Dobra.
Nie mogę trafić.
No czemu katana nie działa na RPG? Co to jest?
To jest trudne. Dostał mega dużo, dostał mega dużo jeden.
Dobra, mam, się leczę.
Aaa!
Gdzie? O kurde!
Skoczył jakoś dziwnie.
8 minus, minus 8, minus 8.
Dostał, maloła, maloła. Malutko ma.
Dobra.
Pistol.
Jest, dobra, kataną, stary.
Jest! <laughs> Pan Wojan, pan Wojan!
Trzeba też grać pay to win na nich. Dobra, stary, to było ciekawe, co?
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
<laughs> Dobra, ale to możemy wygrać, to możemy wygrać. Oni mają jeszcze takie levely, że na luzie można to wygrać. O nie, katana! Nie mogę użyć katany.
Loła ma, loła ma, loła ma.
Dobra, easy. O nie, jeszcze jeden! O kurde, pan Wojan!
<laughs>
Pan Wojan mnie <laughs> zdedał! Ło!
O!
Co?
Widziałeś to?
Stary, co to było?
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, biorę snajperę, nie?
Widziałeś to?
<laughs> Stary, co to było?
Jaki quick scope z headshotem.
O, ja nie trafiłem.
Też ma snajpę.
No. O kurde, nie! Nie no, GG chyba. Pięknie! Jeszcze jeden. O, tam jest!
Dostał?
Dobra. Co ja zrobię? Katanę ma. 0, 0, 0, 0, easy.
Dostaję, dostaję, maloła, maloła. Yeah!
Dobra, stary, to już wygramy na 100%, nie?
Yeah! Yeah, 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 yeah! Kocham tą grę!
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Lecimy!
Kocham tą grę. Chodźmy, dawaj, stary. O! Wow!
Uważaj.
O, stary.
Mega niebezpieczni są.
Mamy to, podjedź, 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 podjedź!
Wow!
I GG!
Let's go! Let's go!
Van Wojan pokonany!
Pozdro, pan Wojan, trzym się tam na swojej dzielni.
Pozdro!